Mięso pluskwy bierzemy oczywiście. Cajuński ryż z fasolą. Ileż jedzenia. I to są fajne skrzynki wartościowe. Co tu jest? Jakiś wykopany dół, więc tak średnio. A w porządku, w porządku, wiesz, powoli sobie leci. Drugi dzień gram dopiero tę grę. No dobra, trzeci w sumie, bo w pierwszym dniu 2 godziny też mogłem zagrać, potem mi stream padł. Ale to jest pierwszy Falloucik w moim życiu, więc jaram się. Dobry wieczór, Inspirawko. Hej, hej. O, nie pytaj. Wiesz co? Wiesz co? <gasps> Nie! Broń. Już ci powiem, bo wszystko wywodzi się z tego, kiedy zakładałem swój kanał na streamie, <laughs> kanał na Twitchu i po kolei uczyłem się wszystkiego o streamowaniu, to w sumie uczyłem się sam. Nie miałem żadnego tam mentora, nikogo, kto by mi powiedział, że użyj sobie Mubota, bo jest fajny, a nie używaj tego, bo jest niefajny. No i tak patrzyłem, co kto ma i to używałem. I tak się nazbierało tego troszkę. Troszkę się anulowało, coś się pozmieniało, no i zostały te. I też jeden aspekt był fajniejszy w Mubocie, inny był fajniejszy w Nightbocie, inny w Stream Elemencie, no i tak się nazbierało. No. Znaczy, nie ubolewam nad tym. Generalnie chyba mam po jednej funkcjonalności z każdego, wiesz? I to tak się to prezentuje. Mam oczywiście też w planach gdzieś tam kiedyś to skonsolidować, ale działa dobrze, spisuje się. Mam także, nie zapominam haseł do różnych kont, więc może być. Kiedyś się ogarnę, to pozmieniam to. Plan. Weźmiemy.
Jak Fallout się podoba? Jak gdzieś od miesiąca pytam, jest bosko. Właśnie słyszałem, doszły mnie słuchy, że grasz. Co mnie zdziwiło. Nie wiem, nie trafiłem na streama u ciebie, żeby zobaczyć tę grę. A ja z taką dozą niepewności zacząłem grać, ale jak już zacząłem, to po 2 dniach kupiłem. No i będzie grane. Mimo że muszę jeszcze poogarniać kooperację gry i OBS-a, żeby się lepiej dogadywały, bo czasem taką zwierzkę złapię. Natomiast, tak jak napisałaś, jest bosko. Na pewno będę grać może całość? Zobaczymy. Okej, to może tamtędy bym wyszedł. Ja też wspominałem jakiś czas temu. O, zrzut zasobów. Że mam ochotę na otwarty świat i post-apo. No i przyszła ta gra. Nie ukrywam, na pewno dużym plusem było to, że no dali tę grę za darmo do spróbowania, bo ja tak nie znając tytułu od razu kupować całą grę, to było takie niezbyt mnie przekonujące. Kurde, już za dużo tych rzeczy mamy. Ja tak bym mógł wszystko zbierać. Uwielbiam. Uwielbiam. Bierzemy. No, miska może mi się nie przyda. Może nie. Zacząłem grać pierwszy raz w Metro, bo wcześniej nie grałem w ogóle. Właśnie, Metro to też jest taka gra, która mega mi się podoba. Zdziwko, ja kocham otwarte sandboxy, RPG, bycie śmieciarzem w grach i eksplorację. <laughs> Dokładnie, pięknie to ujęłaś. Tak, też to lubię. Też to lubię, więc im jest jej więcej, tej eksploracji, to jest to fajniejsze. A tu jeszcze co? Tu jeszcze można robić zdjęcia. To jest rewelacja. O, właśnie inspirawka. Bycie śmieciarzem. Śmietniki to tutaj najfajniejsza sprawa, chociaż nie ten, bo tutaj jest chochla i pieniądze. Jak wiemy, tutaj pieniądze no nie są zbyt potrzebne. Siemka, siemka podbeli. Dobry wieczór. Co tu łazi? Ktoś tu łazi. Ale tym to tak średnio. Mega mało naboi mamy. Inspirawka to jest pierwszy falloucik. Nie grałem nigdy w żadnego. Nie mam pojęcia, jaka tam historia, a słyszałem, że dużo lepsza niż tutaj. Tak mi tutaj już powiedziano.
O! Bycie śmieciarzem, <laughs> to jest pięknie powiedziane. Tak. Metro Exodus. Któreś Metro mam zainstalowane na komputerze i zacząłem grać Metro. Być może Exodus. No. Nie, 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 Podbeli, dzięki wielkie. Ja Valoranta to nie moje środowisko jednak. Dojrzałem do tego, że ta gra mnie nie bawi. Może to się zmieni. Może poczuję flow, żeby w to zagrać, bo gdzieś tam już dostałem info nawet, że kod mam, że zapraszają mnie, żebym zagrał. Chybiłem. To jest cudowna broń, ale w momencie, kiedy trafimy, no to hedzik siada, super. A, kolajdzik, o Jezu, dobrze. Exodus ogrywałeś, no właśnie. Chciałabym, żeby mi ktoś wymazał pamięć, żeby jeszcze raz przejść 3 i 4. No, to tak wszyscy mówią o Wiedźminie. To w sumie ja bym powiedział tak o Wiedźminie. No. Ale wiesz co, zauważyłem, Inspirawka, że mam tutaj taką tendencję do przechodzenia gier na odwrót. Znaczy na odwrót, nie w tej kolejności, co teoretycznie powinienem. No, więc skoro przeszedłem już Wiedźmina odwrotnie, wszystkie gry póki co tak się zabieram, to przechodzę najpierw najnowsze, potem starsze części. No, nie mówię nie, no może zagramy. Ktoś mi tam polecał, że o fuck, jak lubię sobie tak samemu chodzić, eksplorować, to New Vegas mi polecają. Nie wiem, dobrze mówię tę nazwę? Chyba New Vegas, tak? Oh man, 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 man. No to do Kolajda było pytanko. Okej, okej. Tak zdziwiłem trochę, że do mnie. Nie no, te śmietniki, słuchajcie, tutaj to są cudowne. Już mnie tam dostrzegła. Nie, po co mi to? Nie wiem, czy dobrze teraz tak. Nienawidzę tak słychać ich cały czas.
A tu jest. Jabłuszka. Bierzemy. Bierzemy. Dwa naboje, a ja strzelam w powietrze. Ajajajajaj. Ja spadam, będę później. No pewnie, trzymaj się. Dzięki za wizytę. 45 mm to nie jest to, co potrzebuję. On tu wyjdzie? Nie. Oż man. Dobra. O nie, spokojnie. Co pan, panie? Again. Tędy. Oho, ho, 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 ho. Jaj, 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 tego życia to mało. Ale to mi tylko jedzonko podniesie, no właśnie. Co ja mogę mieć na życie? Miałem tę fajną pastę, która mi tutaj życie odnawia, ale no zużyłem. Plus 5 do charyzmy, lepsze stawki podczas handlu. No to teraz średnio. Inteligencja, żyjące cele, podświetlne też słabo. Mięso, mielonka. Kurde. 2 do siły. <laughs> Stealth Boy? Niewidzialność. Nie. A Steampack co? Przywraca natychmiastowo pełną ilość zdrowia? No, ja się pytam co? Przecież ja go mam automatycznie jeszcze ustawionego. O Jezu, Dawid. Widać, że zna się synek na tej grze. Widać. Co do Fallouta, to jakoś nie moje klimaty. No co ty? Znaczy jeszcze tydzień temu jakbyś mnie zapytał, tak na sucho po prostu, bez grania, to też bym tak powiedział. Ale to się zmienia. Znajduję, słuchajcie, każdy rodzaj amunicji, tylko nie ten, który bym chciał.
Co to mamy? A tej ryby nie mogę wziąć. O! Woda, pojemnik z krwią, to się nam przyda. Jeszcze tu słyszę kolegów. Dobra, czy ja w tej miejscówce coś mam jeszcze do znalezienia? Nie. Odszukaj następny zapis z dziennika w liceum. Łażą tu wszędzie. Ale ich mega głośno słychać, a oni mogą być na górze. To jest też to. Zaczną strzelać. Nie, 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 żartowałem. Czekajcie, bo ja tutaj mam... Źle stoję pod lampą. Teraz przyjdą, co jak usłyszeli mnie już. A ja bym chciał tylko lepszą broń. 50. A, to jest... To jest dziwna broń. Bo każdy strzał przeładować trzeba. Wiecie. Kurde, to jest to, że ja nie słyszę, gdzie oni są. Kurde, też. Takich wołam tym strzelaniem, ale... Posprawdzajmy sobie. Ignoruję 50% pancerza. Która to jest? A, to jest to cudo. Niestety, no oczywiście amunicji nie ma, jak fajna broń. Ten rewolwer, ale mamy 0. Niestety. Strzelba. No, to jest... Musimy zostać przy tej strzelbie jednak. A o 23 zapraszam. Niechętnie, bo niechętnie powiem wam. Inspirawka, nie wiem, czy jeszcze jesteś. Ale tak mnie wzięło na tę grę, jak ją wczoraj zacząłem grać konkretnie, że no, streamek się wczoraj przeciągnął i jedyne 9 godzin grałem. I co? I tylko w tę grę. <laughs> 9 godzin Fallouta. Ech. No ale wiecie, jak to jest. Tak to jest się zakochać, nie? Nie, no nie bierz miski dla psa, po co to?
Nieśmiertelniki też słabo. To zostawię, bo to jest pieniądz duży. Trzeba zainwestować w PC, bo coś granie na Xboxie w Metro mi nie służy. Tak, to w ciemno mogę tutaj przytaknąć, bo nie jestem fanem, może nawet lekkim hejterem, jeżeli chodzi o pada. Nie umiem, nie umiałem, nie rozumiem grania na padzie. To jest. Chłopaki, ja wiem, że wy tam jesteście. Was nie widzę. <gasps> Już. Mam tak duże lokacje, ja nie wiem, czy tutaj byłem. A szczoteczka, wisiorek, komputer nie działa. Okej, tu był nasz cel. Papierosy, to się przydaje. Bo wiesz, PS5 ma wyjść i trzeba będzie kupić. Okej, czyli jesteś fanem pada. Na padziku sobie grać. O! W ścianę poszło. Pyk! O ja, to było cudne. Oczywiście wymierzone wszystko. Wymierzone. Dobra. Możemy sobie spaść. Trzeba uważać.